Witam na Mistrzostwach Polski w Taekwondo ITF. Jest to już kolejna duża impreza, która się odbywa w Oleśnicy. Klub nasz działa od 25 lat, tak więc tutaj już byliśmy wielokrotnie organizatorami. Zawody są rozgrywane w pięciu konkurencjach. Pierwsza konkurencja to są walki soft, czyli jest to konkurencja koordynacyjna, sprawnościowa, pozwalająca partnerom, zawodnikom wypracować sobie odpowiedni dystans, uniki, odejścia, zejścia. Później już zaczyna się konkurencja semi, czyli do pierwszego trafienia już w walce wręcz, czyli te same zasady, ale już bez kijka bezpiecznego, który jakby nie robi krzywdy, stąd też dużo dzieci w tych konkurencjach startuje. Następna konkurencja to jest sprawdzian techniki, nie tylko już walki, ale techniki u danego zawodnika, jest to tak zwana walka z cieniem. Następne walki to są techniki specjalne, czyli tutaj już jakby jest sprawdzana skoczność, również dokładność na rozbiciu deski. No i piąta konkurencja to są walki kijami już w formie jakby full kontaktowej, gdzie zawodnicy również muszą technicznie wygrać i z przeciwnikiem, swoim rywalem. Nagrody są medale, puchary za pierwsze miejsca, za w drużynowej kwalifikacji, no i oczywiście dyplomy. Jeśli chodzi o fundatora, no to trudno określić, ponieważ jest dość sporo tych wydatków. Generalnie tutaj wsparcie otrzymaliśmy od Urzędu Miasta, także częściowo jest to na pokrycie kosztów. Pozostałe koszty pokrywają zawodnicy z własnych również opłat. No, częściowo tutaj też uzyskaliśmy wsparcie od naszych lokalnych sponsorów. No, nie są może to najwyższe kwoty, no ale zawsze to coś w jakiś sposób pomoże. Z całej Polski dojechali do nas, od Warszawy, Gdańsk, Lublin, Łódź, Kraków, Wrocław, no i oczywiście okolice, to tak główne te miasta, główne te rejony. Także no jest dość spora liczba, także cieszymy się, że tym razem udało się dopiąć te rzeczy.
Dzięki bardzo. Dziękuję.
Dziękuję również.